Start. Góra. Stoja.
Paweł Woronowicz 200 kg.
Dodatkową atrakcją dzisiejszej imprezy są zawody siłaczy. Na czym konkretnie będą polegały?
Dzięki LGD Szlakowi Tatarskiemu organizujemy zawody w wyciskaniu sztangi leżąc. Przyjechali do nas zawodnicy z całego świata. Jest mistrz i rekordzista świata Roma Eremaszwili, zawodnik z Białorusi. Jest Marcin Karkula, to jest rekordzista Podlasia. Wielu zawodników jest z nami związanych jako z Viking Teamem, bo organizowaliśmy zawody zarówno w Sokółce, jak i w Białymstoku, więc cały czas współpracujemy właśnie z najlepszymi i chcieliśmy, by najlepsi zawodnicy na tym evencie mogli zaprezentować się sokólskiej publiczności.
Największy ciężar, jaki dzisiaj będzie podnoszony, to jaki?
Jeżeli Marcin Karkula będzie w formie, będzie próbował w opaskach typu Monster, to są specjalne opaski dla zawodowców, podnieść 300 kg, z uwagi na to, że nie wzięliśmy większego obciążenia, on już podniósł 320 kg. Także Roma Eremaszwili będzie próbował bić rekord świata, to jest przy wadze 75 kg, 200 kg na 5 powtórzeń. Nikt tego wcześniej na świecie nie zrobił.
O coś konkretnego walczą dzisiejsi zawodnicy?
Tak, są nagrody pieniężne, są nagrody rzeczowe. Oczywiście pomógł Szlak Tatarski, pomógł pan Piotr Bujwicki, pomogli też sponsorzy, jest ich wielu, między innymi radny Borowski. Także to dzięki nim mogliśmy właśnie zaprosić takich zawodników, bo jednak nagrody się liczą, tak? To są zawodnicy jak Roma Eremaszwili, którzy jeżdżą po świecie na zawody do Australii, do Stanów Zjednoczonych i wygrywają je, także też mają swoje wymagania. Ale myślę, że warto, naprawdę, bo jest duże zainteresowanie i mam nadzieję, że ludzie będą zadowoleni, będzie co oglądać.
Sędziowie konkretnie co będą oceniać? Co jest najważniejsze w tej dziedzinie sportu?
Bój ma być czysty, czyli są trzy komendy, to jest start, góra i stojak. Oczywiście możemy sędziować z duchem sportu, więc drobne niedociągnięcia jesteśmy w stanie, można powiedzieć, przymykać oczy na nie, tak? Aby były wyniki, bo to jednak nie są zawody jakieś tam zrzeszone w jakimś tam, w jakiejś grupie, w jakimś stowarzyszeniu czy coś takiego, czy związku, tylko to są zawody typowe dla ludzi, tak? Czyli mają być wyniki, preferujemy duże wyniki, wszystko z duchem sportu.
Czy mamy dzisiaj tutaj na tych zawodach zawodnika z Sokółki, który może zaskoczyć dzisiaj naszą publiczność?
Oczywiście jest Kamil Bykowski, między innymi to jest chłopak z Gladiatora, z Uczniowskiego Klubu Sportowego, bardzo mocny zawodnik tutaj, jeżeli chodzi o lokalnie i wojewódzko, także myślę, że on może powalczyć o podium.